Kontrolujący rodzic to rodzic, który ma ogromne problemy z uznawaniem granic, rzeczywistych potrzeb i indywidualności swojego dziecka. Kontrolująca postawa zazwyczaj nie kończy się też wcale z uzyskaniem przez dziecko pełnoletności, wyprowadzką z domu czy nawet założeniem własnej rodziny. O kontrolujących rodzicach w skrajnych przypadkach mówi się też jako o rodzicach autorytarnych, którzy są bardzo wymagający, krytykujący, ustanawiający mnóstwo reguł, wymagający bezdyskusyjnie posłuszeństwa i prowadzący w zasadzie tylko jednostronną komunikację. W przypadku takiego rodzica ciężko mówić o prawdziwej, jakościowej więzi międzyludzkiej między nim a jego dziećmi. Celem takiego rodzica, wypływającym często nawet z dobrych, ale fatalnie realizowanych intencji, jest kształtowanie swojego dziecka, nawet w jego życiu dorosłym, na własny, wymyślony obraz, wedle własnych założeń, nie bacząc na prawdziwą naturę, potrzeby czy tożsamość tego młodego człowieka. Do czego prowadzi taki model wychowawczy? W jaki sposób tacy rodzice kontrolują swoje nawet dorosłe dzieci? I dlaczego w ogóle niektórzy przyjmują taki model wychowawczy, pomimo tego, że jest tak szkodliwy dla ich dzieci? Dzisiaj o 5 takich typach nadmiernie kontrolującej, autorytarnej postawy wychowawczej. Rozdział pierwszy. Jak szkodzi nadmiernie kontrolujące wychowanie? Dzieci nadmiernie kontrolujących, autorytarnych rodziców po pierwsze nie doświadczają autentycznej, dwustronnej, opartej na szacunku i miłości relacji ze swoimi rodzicami. W swoim dorosłym życiu przez taki model wychowania są często ludźmi niesamodzielnymi, niedecyzyjnymi, o obniżonym, zaburzonym poczuciu własnej wartości. Przekłada się to też prawie zawsze na kolejne relacje z innymi ludźmi i osoba taka albo może mieć problemy z nadmierną uległością wobec innych, albo też za wszelką cenę dążyć zawsze do niezależności, co może bardzo utrudniać zbudowanie w ogóle jakiegokolwiek związku, założenie rodziny, bo niejako osoba taka obawia się, że ten duszący, toksyczny scenariusz będzie się w kolejnych relacjach powtarzał. Dorosłe dzieci kontrolujących rodziców mają też często zniekształcone poczucie własnej tożsamości. Ciężko im spojrzeć na siebie jako na istoty oddzielne od rodziców, przez co na przykład nie potrafią odróżnić własnych potrzeb od potrzeb swoich rodziców. Co ciekawe, w badaniach nad trzema stylami wychowania, autorytarnym, autorytatywnym i permisywnym, wyszło, że dzieci właśnie tych najbardziej autorytarnych rodziców mają najczęściej później problemy z prawem. Wynika to z takiej niejako zbuntowanej postawy, próby za wszelką cenę w późniejszym dorosłym życiu przełamania tego wzorca zależności, nadmiernej zależności właśnie od rodzica. Rozdział drugi. Metody kontrolujących rodziców. Jak wspominałem, kontrolujący rodzice nie przestają być takimi tylko dlatego, że ich dzieci dorastają. Wręcz przeciwnie, na tym etapie mają tendencję do stosowania bardziej wyrafinowanych mechanizmów kontroli. Na przykład posuwają się często do szantażu emocjonalnego. Wśród niebezpośrednich strategii kontroli występują różne formy manipulacji, na przykład nadopiekuńcze angażowanie się w dorosłe życie dzieci i pomaganie im, często służące później wzbudzaniu w nich poczucia winy.
Też wchodzenie przez rodzica w rolę ofiary, oskarżając na przykład swoje dzieci o niewdzięczność. Częstym mechanizmem kontroli jest też ciągła krytyka, nawet poniżanie, które podkopując samoocenę i poczucie własnej sprawczości dziecka, utrudniają jego uniezależnienie się później od rodzica. Oczywiście niektórzy kontrolujący, autorytarni rodzice nie chowają nawet swoich intencji za subtelnymi próbami manipulacji, a wprost potrafią tyranizować swoje nawet dorosłe dzieci. I teraz takiemu człowiekowi, który był wychowywany w taki sposób, jest bardzo ciężko się przeciwstawić swojemu rodzicowi. W swojej głowie on nadal jest często w tej relacji takim małym dzieckiem wobec dorosłego, mającego nad nim ogromną przewagę rodzica. Okej, to jeszcze było w ramach wyjaśnienia samego zjawiska kontrolujących autorytarnych rodziców, a teraz trochę o przyczynach, dlaczego rodzice w ogóle się tak zachowują, jakie postawy, jakie typy takich kontrolujących rodziców można w związku z tym wyróżnić. Rozdział trzeci. 5 typów kontrolujących rodziców. Typ pierwszy. Rodzic lękowy. Pewnym banałem będzie powiedzenie, że rodzice, którzy kontrolują swoje dzieci, robią tak, bo przede wszystkim boją się o nie, o ich bezpieczeństwo, paradoksalnie uczucia, wybory życiowe, przyszłość. Dlatego warto zrozumieć, czym dokładnie może być taki lęk. Niemiecki filozof i psycholog Erich Fromm, opisując swoją bardzo szeroką koncepcję osobowości autorytarnej, uzależnionej od potrzeby kontrolowania innych ludzi, zwracał uwagę, że fundamentem takiego charakteru jest głęboki lęk egzystencjalny takiej jednostki. Pragnienie kontrolowania istot żywych wynika z poczucia bezsilności wobec życia, porażki, niespełnienia, braku wiary we własne możliwości i braku zaufania do relacji z innymi. Taki autorytarny, kontrolujący człowiek, zdaniem Fromma, robi to, co robi, ponieważ czuje się pogrążony w niemożności, nieżywy i bezsilny. Próbuje skompensować sobie te braki poprzez zdobywanie władzy nad innymi, poprzez przemianę z robaka, którym się czuje, w Boga. Oczywiście ludzie nie dzielą się po prostu na dwie kategorie, takich, którzy się boją i dlatego starają się kontrolować, i takich, którzy nie boją się wcale i dlatego nie mają tej potrzeby kontroli. Generalnie jednak im więcej w człowieku jest poczucia bezsilności, rozczarowania własnym życiem, frustracji, tym więcej będzie w nim prób kontrolowania innych istot żywych i dotyczy to niestety także bardzo często rodziców. Skłonność do lęku jest też jednak pewnego rodzaju cechą osobowości i są osoby o tak zwanym na przykład wysokim poziomie lęku uogólnionego albo też mający specyficzne fobie i może to mieć na przykład podłoże genetyczne. Może być też taki stan, taka niejako postawa wobec życia wynikiem różnych wcześniejszych doświadczeń albo przebytych traum i to również bardzo mocno będzie rzutowało u takiego rodzica na jego model wychowawczy. Typ drugi. Rodzic powtarzający wzorzec.
To z jednej strony fascynujące, a z drugiej dość przerażające w nas ludziach, że nawet nienawidząc na przykład sposobu, w jaki zostaliśmy gdzieś w życiu potraktowani, w jaki mogliśmy zostawać na przykład wychowywani, często później mniej lub bardziej świadomie powtarzamy nawet ten wzorzec, który tak bardzo chcielibyśmy odrzucić. I tak dość banalną przyczyną tego, że rodzice są kontrolujący, może być to, że sami po prostu w takim dokładnie modelu byli wychowywani. Choć mogą mieć do niego bardzo krytyczne nastawienie, to niejako człowiek nie bardzo potrafi później wyjść z tego wzorca, zachować się inaczej, bo po prostu nie miał innych przykładów, nie widział innych postaw, nie bardzo potrafi funkcjonować inaczej w swoim świecie. Zazwyczaj przynajmniej odrzucając, starając się odrzucić, zbuntować przeciwko części tych praktyk, tych doświadczeń, których się nie lubiło, na przykład formy tej kontroli mogą się zmieniać. Teraz jeśli ktoś miał rodziców, którzy w bardzo bezpośredni sposób go tyranizowali, będzie kontrolował, ale na przykład będzie się starał to robić chociaż w bardziej subtelny sposób. No niestety sam ten trzon tego mechanizmu, ten fundament tutaj pozostaje. Typ trzeci. Rodzic kompensujący. Trzeci typ, trzecia postawa może wynikać z kolei z zupełnie przeciwnych doświadczeń i teoretycznie być motywowana najbardziej szlachetnymi pobudkami, ale tak jak wspominałem, realizowanymi w bardzo fatalny często sposób. I teraz bardzo kontrolującymi rodzicami mogą być osoby, które z kolei same przez swoich rodziców były opuszczone, zaniedbywane, nie było tam w ogóle emocjonalnej więzi i jest to takie wyobrażenie, że chce się dać niejako wszystko tym swoim dzieciom, czego się samemu nie miało, przez to zatraca się pewnego rodzaju granice i tak jak rodzica we własnym życiu nie było zupełnie, tak ta osoba tak bardzo stara się być obecna, tak bardzo przez to kontroluje, też motywowana lękiem. Ten lęk tutaj się będzie przewijał przez każdą postawę, że niestety też wpada w ten toksyczny schemat takiego kontrolującego, bardzo autorytarnego czasami rodzica. Typ czwarty. Rodzic, który jest dorosłym dzieckiem rodziny dysfunkcyjnej. Robiłem już kilka materiałów o specyfice rodzin dysfunkcyjnych, zmagających się na przykład z problemem alkoholowym, innym uzależnieniem, chorobą jednego z rodziców, czy jeszcze całą paletą innych tutaj niezdrowych mechanizmów. Ale dość charakterystyczne jest, jakim rodzicem może stać się osoba, która wychowała się w takim właśnie dysfunkcyjnym domu. Dzieci dorastające w dysfunkcyjnym domu, chaotycznym środowisku, w którym ich rodzice stracili nad sytuacją rodzinną kontrolę, często same muszą się stać przedwcześnie dorosłe, biorące odpowiedzialność za dom, młodsze rodzeństwo, nie radzących sobie rodziców. Stąd u osób takich rozwija się bardzo często perfekcjonizm i ogromna potrzeba kontroli, bez której czują ogromny lęk i poczucie bezsilności. Kiedy zaś osoby takie same zostają później rodzicami, mogą być właśnie bardzo kontrolujące wobec swoich dzieci i z jednej strony jest to motywowane pragnieniem, żeby taka sytuacja dysfunkcyjnej rodziny się nie ponowiła, no ale z drugiej jest samo w sobie też bardzo niezdrowym, niestety niszczącym mechanizmem. Typ piąty. Symbiotyczna matka.
Ostatni typ prawie zawsze, choć mogą zdarzyć się wyjątki, dotyczy matek, często samotnie wychowujących swoje dzieci lub też będących opuszczonymi, przynajmniej emocjonalnie, przez swoich partnerów. Warto pamiętać, że matki ze swoimi nowonarodzonymi dziećmi faktycznie żyją przez pewien czas w czymś na kształt symbiozy. W zdrowym modelu jednak ten typ relacji ulega szybkiej transformacji. Problem pojawia się jednak, kiedy matka, zazwyczaj bardzo mocno doświadczona przez życie, tak mocno zaczyna odnajdywać się w roli matki, niejako czerpać jedynie z tej roli, z identyfikacji z nią swoje poczucie wartości, że dochodzi tutaj do takiego splątania ze swoim dorastającym przecież dzieckiem, często już później dorosłym człowiekiem, że bardzo ciężko takiej matce jest oddzielić swoją tożsamość, swoje potrzeby, swoje poczucie wartości od tego drugiego człowieka, od swojego dziecka, nawet będącego już później dorosłym. I oczywiście problem zaburzonej tożsamości matki nie dotyczy tylko tej matki, ale później to dziecko stające się dorosłym człowiekiem też ma ogromne problemy właśnie z rozgraniczeniem swojej tożsamości od tożsamości matki, z budowaniem swojego własnego, indywidualnego, oddzielnego od takiego rodzica życia. To tyle w tym trudnym, ale myślę, że ważnym też temacie. Trzeba przede wszystkim pamiętać, że to nigdy nie jest zero-jedynkowe i bardzo rzadko się zdarza, że są rodzice, którzy tak w 100% są kontrolujący, autorytarni. Bardzo często rodzic gdzieś znajduje się na tej skali. Jeżeli jest samoświadomy, jeżeli pracuje też nad sobą, nad swoim podejściem do swoich dzieci, często też dorosłych, to jest szansa, że pewne zachowania, do których może mieć tendencję, będzie korygować. Bardzo warto też, szczególnie jak się już jest dorosłym człowiekiem, to się często dzieje, kiedy na przykład człowiek taki dorosły, takie dziecko kontrolującego rodzica idzie na psychoterapię, zaczyna odkrywać pewne mechanizmy, zaczyna o nich rozmawiać. Czasami kończy się to zupełnym odcięciem się od relacji. W dobrych sytuacjach kończy się to tym, że obie strony zaczynają nad tą relacją pracować. Warto, warto zdecydowanie przez całe życie, ale temat jest niewątpliwie skomplikowany i bardzo wielu rodziców gdzieś często ma ten problem, że te granice, to jest związane głównie z tym niestety lękiem, gdzieś z tymi granicami ma problem. Dobrze, tyle z mojej strony. Zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robiliście. Ja mi się już język plącze, więc kończę. Do zobaczenia.